Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Chciałbym dzisiaj Was zachęcić do śpiewania litanii loretańskiej. Mamy maj, więc to chyba jeden z najlepszych okresów w ciągu roku, żeby po tą litanię sięgnąć. Jeśli śpiewamy z drogi do nieba, to mamy pewien kłopot, bo w zależności, które wydanie mamy, tak litania się nieco różni. Większość dróg do nieba ma, nazwijmy to, stary tekst litanii loretańskiej. Stary z tego względu, że papież Franciszek parę lat temu dodał trzy nowe wezwania. No, wiadomo, papierowa wersja się nie zaktualizuje po wypowiedziach Ojca Świętego, także trzeba ją zaktualizować samemu. Za chwilę pokażę, co jest potrzebne. Ale ta najnowsza Droga do Nieba, która jest z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli by można powiedzieć aktualna z tym, co Ojciec Święty Franciszek swego czasu dodał. Niestety, jeśli chodzi o nasz region polski, bo każdy region polski ma swoją Matkę Bożą, Droga do Nieba zapomniała o naszej Matce Boskiej Piekarskiej. Nie wiem, redaktorzy, czy to celowo zrobili, czy się pomylili, czy kopiowali z internetu, czy może jakieś inne względy, oby nie personalne. Także co potrzebujemy? Potrzebujemy Drogę do Nieba w wersji bez nut, bądź też z nutami. Ta dodatkowo jest z dużym drukiem, także można się w taką zaopatrzyć. Są też w tym formacie Drogi do Nieba z nutami. No i co? Mamy tą drogę do nieba i teraz zobaczcie, gdzie by trzeba co dopisać. A, zapomniałem, najważniejsze. Potrzebujemy coś do pisania. Polecam cienkie ołówki, ewentualnie cienkopisy. Tu akurat nie mam żadnego cienkopisu. Także siadamy do stołu i piszemy. Bez nut czy z nutami, strona trzysta dziewięćdziesiąt siedem. I zaraz na początku zobaczcie. Matko Kościoła. Po niej trzeba tej Matce Kościoła dopisać Matko Miłosierdzia. Kiedy już tą Matkę Miłosierdzia będziemy mieli dopisaną, warto od razu dopisać po Matko Łaski Bożej Matko Nadziei. Matko Nadziei i zaraz po niej będzie już to wydrukowane Matko Nieskalana. I trzecie wezwanie do Matki Bożej, które dodał papież Franciszek, musimy wpisać między ucieczko grzesznych a pocieszycielko strapionych. I tam trzeba wpisać pociecho migrantów. Ucieczko grzesznych, pociecho migrantów, pocieszycielko strapionych.
A gdy sięgniemy po drogę do nieba, tą nowszą, już po dwudziestym trzecim roku wydaną, to się okaże, że nie ma w drodze do nieba tej najnowszej Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. Tą Matkę Sprawiedliwości i Miłości Społecznej trzeba wpisać między dobrej rady a Stworzyciela. Jak już to wpiszemy, to ułatwi nam to sprawę. I teraz z tak uzupełnionymi drogami do nieba możemy przystąpić do no właściwie śpiewania litanii loretańskiej, bo przeczytać to można nawet co drugie wezwanie i wtedy ta litania też będzie oczywiście prywatnie. Jeśli robimy to wspólnotowo, to róbmy to tak, jak jest wydrukowane, zaplanowane. I wtedy, gdy mamy tą Matkę Sprawiedliwości Miłości Społecznej, plus te trzy wezwania Matki Bożej, które mamy dzięki papieżowi Franciszkowi, liczba wezwań jest parzysta. Dlatego większość melodii, które znamy, które stosujemy, da się wykorzystać w czasie wykonywania litanii loretańskiej. Jeśli ktoś jeszcze nie słuchał, to zapraszam do wysłuchania nagrania, które już jest umieszczone w internecie. Można śledzić tekst bez drogi do nieba, bo jest, nazwijmy to, w sposób prezentacji zrobiony na YouTubie i można razem ze mną tą litanię sobie przemodlić, prześpiewać, sprawdzić, odnaleźć się w tej modlitwie. I chyba tyle. Dzięki, do zobaczenia. Z Panem Bogiem.